No cześć, witam was serdecznie. Niestety była mała przerwa, ale ze względu na moje sytuacje osobiste, no i też trochę byłem chory, musicie mi to wybaczyć. Ale wakacje rozpoczynamy z grubej rury, ponieważ będziemy uczyć się parkoura w tym roku, mm, bo chciałem wreszcie nauczyć się skakać. Eee, znowu nie mam skina, kurczę, nie wiem czemu nie mam skina ostatnio, spróbuję to jak najszybciej naprawić. No, myślę, że możemy zaczynać. Jesteśmy dzisiaj na mapce autorstwa baneku kropka p l. Wakacyjny parkour. Tak jest, wakacyjny parkour, więc jest tematycznie. Minimalne renderowane osiem ustawiłem sobie. No więc myślę, że będzie, będzie naprawdę fajnie, patrząc na tutaj zbudowaną mapkę. No będzie się działo. Myślę, że możemy już powoli przejść. Twórca mapy. Witam serdecznie. Wybierz miejsce. O, biwak, zoo, plaża. To może zaczniemy po kolei, co? Tak, zacznijmy od biwaku. O, jedziemy samochodem gdzieś chyba. Dobra, gdzieś nas przeniosło. Chyba musimy wyjść. Chyba musimy wyjść. Okej, rozpoczynamy nasz parkour. Lecimy z tym. Okej. Ojej. What? Kurczę. Czyżby pierwszy skok już nie do przeskoczenia? Dobra, udało się. Kurczę. Ale spokojnie na pewno kiedyś się nauczę skakać, więc to jest już pewne po prostu. Kiedyś na pewno skakanie będę miał opanowane, a póki co to się uczymy. <laughs> Więc mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Hop, hop, dobra. O, tak jest. Tak jest, udało się. Dobra, tu na luzie możemy. I co teraz? Tam mam przeskoczyć. <gasps> Udało się, dobra, udało się. Nie! Dobra, mamy checkpoint, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Może to trochę przyciszę sobie, okej. Dobra, udało się. Widzowie, jeszcze z rok lub pół roku musimy się pomęczyć z tym sprzętem. No ale to już za niedługo będzie mi nowy, więc będę miał nowy. Jak będę mieć nowy, to będzie zupełnie inna jakość filmów. Dobra.
Kurczę, ale blisko było. Hop, dobra. Hop. Okej. Piszcie, czy wyjeżdżacie gdzieś na wakacje, czy coś innego macie w planach. Jak chcecie, to możecie napisać w komentarzu. Jeszcze troszeczkę jestem chory, więc wybaczcie. Dobra, jestem. Jestem. I teraz skok. Dobra. I co tu teraz? No nie, jak niewiele brakowało. Okej. No klimacik wakacyjny już powoli czuję, chociaż jeszcze nie do końca, bo jeszcze nie otrzymałem świadectwa ze szkoły. Ale jak otrzymam, to już będzie naprawdę klimacik wakacyjny na sto procent vibe to już będzie czuć. Będę czuć. Ej, dobra, może się uda to zrobić. Hop. Dobra, i udało się. I co teraz? Tutaj? No nie. No nie, serio spadliśmy tu. Jest najlepszy, bo jak widzicie, shaderki, ale i tak mam te pięćdziesiąt F P S-ów, więc pięćdziesiąt sześćdziesiąt. No jest nie najgorzej, nie najlepiej. Ojej. Są bardzo jasne, ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Nie no, są bardzo, nawet spoko, tylko są bardzo jasne. Dobra, udało się. Teraz na drzewo. Teraz chyba po drzewach musimy skakać. No to wychodzi. Kurczę. O nie, no co ja robię? Najgorszą rzecz mogę robić teraz. No nie. Na razie oglądanie parkoura ze mną to jest męczarnia pewnie dla was, ale kiedyś się nauczę, tak jak mówię. Dobra, teraz tam? No chyba nie tu. Nie no, nie doskoczę, więc muszę to... Nie! Tutaj mnie cofnęło. Dobra, ale tutaj nie ma tragedii. Kurczę. Myślę, widzowie, że teraz drzewa wyglądają trochę lepiej. Jakby ktoś chciał wiedzieć, jak to się zmienia, to się zmienia w detalach. I macie drzewa smart. Myślę, że będzie najlepiej na moje F P S-y. A szybkie to po prostu macie nieprzezroczyste drzewa. A ja chyba wolę takie, tylko czasami słabo widać, gdzie się skacze. Ale mam nadzieję, że to nie ma tragedii. Co teraz na te pienie? Na te pieńki? Chyba na to wychodzi.
Tam nie doskoczę. O, patrzcie, przeszedłem tu normalnie. Jeżeli ta woda nas tutaj atakuje, to wolę nią przejść, z nią przejść. I teraz chyba normalnie przechodzimy do ko- Co jest? A, tu jest jeszcze parkour, dobrze. Tak, jak wreszcie doszliśmy na biwak. Kurczę. Ale jak widać, wreszcie doszliśmy na biwak, więc się bardzo cieszę z tego powodu, że nareszcie będziemy kończyć ten poziom i zobaczymy sobie kolejny. Dobra, udało się. Tylko teraz nie spadno, nie spaść. Hop. Mam nadzieję, że dobrze to robię. Chyba dobrze. Chyba tak to powinno wyglądać. Okej, witam na, na biwaku. Kampery już są. Powiem wam, że... Nie! Dobra, powiem wam, że długi dosyć ten poziom. Się spodziewałem, że będzie troszeczkę krótszy. Ale tam... Co tam, jak coś to będzie drugi odcinek z tej serii. Na razie idziemy jak burza. I na dom? Pyk, tak jest. Tak, udało się! Ukończyliśmy biwak. Super, widzowie. Lecimy z zoo. Okej, jedziemy do zoo. Jest taka piosenka w sumie dla dzieci, która mi się przewleka. Bo moje młodsze rodzeństwo ciągle jej słucha. Dobra, udało się. Idziemy na zoo. Na spokojnie. Witamy serdecznie. I skąd zaczynamy? Szkoda, że na tych shaderach trochę mało falują T T. Mało falują liście. Mogło być trochę lepiej. Kurczę. Dobra, pyk. I do wody.
Nie, mis... Znaczy nie misklik, tylko plączą mi się palce już, widzowie. Kurczaczki. Gdzie teraz? Co jest? Patrzcie, tu linka, tu linka jest. Co jest? Tu linki są, patrzcie. To ledwo co widać. To da się w ogóle skoczyć? Da się, da się. Okej, udało się. Pyk. Okej, jesteśmy. Super. No i hejbale. Zaczynamy hejbale. Nie. Dobra, jeszcze raz. Dobra, udało się. Dobra. Albo tak. Dobra. To nie są lilie, tylko barier bloki. Warto wiedzieć. No nie, ale ciężko wskoczyć na te bloki, jak ich nie widzę. Tam teraz. O, patrzcie. A to to przegapiłem już. No, przydałyby się jakieś drogowskazy, że tak powiem. Bo jest tu dosyć ciężko trafić, ale da się, da się. Więc super.
Proszę się nie denerwować, jeżeli zmieniam shadery co chwila. Ale no ciągle coś mi nie pasuje, te F P S-y są tragiczne. Dlatego trzeba się będzie pomęczyć jeszcze z pół roku przynajmniej na tym sprzęcie, no ale no nic nie poradzę, nic nie poradzę na, jak na razie, tak? Nic nie poradzę niestety. Kurczę, no. Hop. Okej. Okej, jesteśmy. Tutaj, tak? Tak. Papuszki tym razem mamy. Okej, chyba tutaj mamy zoo skończone. Tak jest! Ukończyliśmy zoo. Super, bardzo się z tego powodu cieszę, a teraz idziemy na plażę. Let's go, jedziemy na plażę. Okej. Lecimy z tą plażą. Dziękuję bardzo. Wow, na tych shaderach to wygląda po prostu ładnie. A to są tostery, czyli dla każdego komputera wręcz odpalą. No na moim to odpaliły, ale nie w sześćdziesięciu. pięćdziesiąt, czterdzieści, no z sześćdziesiąt czasami wypyknie, ale to wiecie. To jest w ogóle fajne. O, no i to się nazywają liście. Jakby fa- Oj, no nie, myślałem, że się udało już. Jakby falowały, to byłoby jeszcze lepsze. Nie wiem, widzowie, jak to było możliwe. No ale przeszedłem to na kreatywnym.
Teraz na główkach chyba. Zagłębiamy się w głąb. Coś się zacięło mi trochę. Z- zagłębiamy się w głąb. Zagłębiamy się w głąb oceanu. Te główki się kręcą, czy mi się wydaje? Wydaje mi się. Dobra, udało się. Nie, ostatnia główka mi została. Dobra, udało się. Proszę na drabinkę. Tak jest, udało się, widzowie. Mamy to. Nie! Dobrze, dobrze, że do tych główek, a nie do poprzednich, bo to by była przesada lekka. Czy tam są płotki? No nie, tam są płotki. Bez kitu. Ale słabo. Ostatnia główka. Okej, teraz tylko przeskoczyć tu. Udało się. Ma... Okej, dobrze mi tutaj tepnęło. Mamy to. Tamte główki zaliczone. Okej, udało się. Pyk. Teraz przez bojki. To są chyba bojki, mi się wydaje. Ale nie jestem pewien. Teraz tam na górę? Ej, jak to się da zrobić? Czekajcie. Nie, to może... Być może musieliśmy na górę wskoczyć, więc... Załóżmy, że wskoczyliśmy tutaj. Stąd już możemy, tak jest. I zaraz brzeg przepłyniemy, bo tam już ledwo widać brzeg. E. Ojej. Dobra, udało się. Teraz po liliach na luzie. Tym razem na liliach, a nie na barier blokach, jak to było w przypadku zoo. No nie.
Na przykład u mnie widzowie to jeździmy do dziadków, do ich domu i mamy taki obóz, można powiedzieć. Udało się, plaża, dobra. Ukończyliśmy ten parkour, widzowie, nareszcie, czterdzieści minut. Mam nadzieję, że podróże się udały. Oczywiście, że się udały. Yy, naprawdę super. Pobierajcie tę mapeczkę z opisu. Dajcie znać, jak tam wam się, yy, jak tam wakacje wam mijają, bo mi yy, będą mijały bardzo dobrze. Mam nadzieję. No, będzie super, naprawdę. Te wakacje jeszcze przytryhardujemy. Sorki, yy, ciężko mi się mówi, bo mam katar. Jeszcze trochę. Idę się teraz kurować, ale słuchajcie, no, lecimy z tymi wakacjami. No i jeszcze w te wakacje będę mieć parę obozów, więc nie będziemy. Będzie tam dwa obozy chyba będę miał, więc tydzień na pewno będzie jeden wyłączony. No dobra, słuchajcie. Udało się zrobić ten parkour. Jestem ciekaw, czy jak wejdę drugi raz, to mnie znowu przetepa. Tak, przetepa mnie, więc... Dobra, przelećmy na szybko do lobby. No i co? Będziemy kończyć. Myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. No bo tu więcej mogę tylko jeszcze ocenić mapeczkę. Naprawdę mi się podoba. Jest ten klimacik wakacyjny umieszczony. Więc no super, super. Super. No i myślę, że to by było na tyle z tego odcinka, bo co my tu będziemy robić? Super mapka. Jeszcze sobie wzlecimy na górę. No. Co tu więcej mówić? Jako Alex was dzisiaj witam, żegnam. Jako Alex was dzisiaj żegnam, no ale postaram się to naprawić w następnym odcinku. No dobra, no i widzimy się już w następnym odcinku. Już za niedługo, bo lecimy, w wakacje będzie więcej filmów. Do zobaczenia. Zachęcam, subskrybujcie kanał, nowi widzowie, ale także, ale także zapraszam was do zalajkowania tego filmu, łapeczka w górę mile widziana. Trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!